Na karku czuję już oddech wielkich przedwiecznych. Płatni zabójcy ruszają za mną, by pozbawić mnie życia za świętokradztwa, których za chwilę się dopuszczę. Bo zapewne potraficie czytać i doskonale wiecie, o czym będzie ten materiał. Tak, otóż dziś opowiem wam o najgorszych rolach mistrza Keanu. Są to zarówno te boleśnie nieznaczące, skaszanione i kiepsko oceniane przez krytyków. Osobiście sam zdziwiłem się, że niektóre z nich są aż tak jechane przez fanów, ale no cóż, oto siedem, bo lubię tę liczbę, najgorszych ról Keanu Reevesa. Nie wierzę, że to mówię.
I am delighted and honored to receive a special prize in fundamental physics.
To dość specyficzne dziełko z roku osiemdziesiątego szóstego. Ot klasyczna historia opowiadająca o młodym, aspirującym i szalenie utalentowanym hokeiście imieniem Dean Youngblood. To trochę tak, jakby w Polsce nazwać go Dariusz Świeżak? Czy coś? No i podczas perypetii drużyny Hamilton Mustangs przewija się pewna postać Hivera, czyli naszego bohatera materiału. Generalnie samego Keanu jest tu dość mało, jeśli chodzi o czas ekranowy, ale gdy już się pojawia, robi coś, co niekoniecznie mu wychodzi. Stara się naśladować akcent. Tym razem kanadyjski, co jest dziwne, bo sam jest Kanadyjczykiem. I tu ta scena w knajpie.
Fucking an animal.
Na siłę młodzieżowe teksty z bardzo dziwną, karykaturalną wręcz manierą brzmią zwyczajnie śmiesznie. Ale hej, to nie taka znowu fikcja, jeśli chodzi o Reevesa. Okazuje się bowiem, że miał on już do czynienia z tym sportem podczas pobytu w koledżu De La Salle w Toronto. Tam zdobył zresztą tytuł najlepszego gracza i bardzo dumnie brzmiący pseudonim The Wall, czyli ściana. Ciekawe, co na to Gilmour i chłopaki. I niech mi ktoś powie, że to nie człowiek wielu talentów. Tylko niech nie kombinuje z tymi akcentami, proszę. Polecam fanom hokeja? Fanom dziwnych one-linerów? No dobra, nie polecam. Debiut reżyserski Keanu i po prostu bardzo dziwny film. Trafiłem na niego tuż po obejrzeniu czterdziestu siedmiu Roninów, które również za normalne nie było, ale jedyne, co mógłbym o Roninach powiedzieć, to że rola głównego bohatera raczej nie zapada w pamięć, mimo tego, że wizualnie ma on więcej wspólnego z samurajami niż Tom Cruise. Ale wracając do Tai Chi. Historia opowiada o oficerze policji z Hongkongu, który trafia na trop prywatnej agencji ochroniarskiej prowadzonej przez tajemniczego Donake Marka. Chyba tak to się odmienia?
Jak wskazuje tytuł i miłość reżysera do sztuk walki, akcji jest tu co niemiara, a w dodatku cały plot krąży wokół nielegalnych walk. Zatem protagonista filmu, notabene grany przez przyjaciela Reevesa Tigera Chena, który pojawił się w Matrixach i Johnny Wicku, trenuje, biorąc udział w kolejnych walkach turnieju i tu spoiler. I wielkim złolem, odzianym w koszmarnie wyglądającą maskę, jest nie kto inny jak sam Neo. I później obrywa, nie wiem, powiewem tai chi, Hadoukenem i ginie z uśmiechem na twarzy, bo udało mu się zmusić dobrą osobę do zabójstwa. Warto obejrzeć, troszkę się pośmiać i zobaczyć bardzo dobre choreografie walk. Jeśli jeszcze nie macie dość Reevesa w roli złego gościa, to mamy film Obserwator, o którym już kiedyś wspominałem przy okazji filmów, których wstydzili się sami aktorzy. No i to jest jedna z najgorszych ról Keanu, bo nie chciał się jej podjąć. Otóż, jak sam twierdzi, kontrakt został podpisany pod przymusem znajomego i automatycznie zobligował go do wcielenia się w seryjnego zabójcę kobiet Davida Allena Griffina, którego śledzi agent Joel Campbell grany przez Jamesa Spadera. Reżyser Joe Charbanik, znowu to nazwisko, zastrzegł sobie w tym kontrakcie okres dwunastomiesięcznej ciszy, ale gdy minął rok, pan Reeves nie szczędził sobie słów goryczy, nazywając scenariusz nudnym, a reżysera takim złym panem, co przechytrza innych. No tyle tylko, że film w sumie najgorszy nie jest. Aktor nie sabotował realizacji, więc wyszło nawet na poziomie. Miło się ogląda tym razem ciekawszego złoczyńcę, którego modus operandi, choć dość klasyczny, to daje radochę ze śledzenia. Ale nominacja do Złotej Maliny padła, najgorszy aktor drugoplanowy, ale to się jeszcze wydarzy. Keanu Szekspira albo bardzo lubi, albo wręcz nienawidzi, bo w znanym już wywiadzie z małymi szczeniaczkami powiedział on, że chciałby się cofnąć w czasie i zdemaskować fakt, że Williamów było kilku.
Teorie spiskowe. Ale nie zmienia to faktu, że sam zagrał kiedyś w Hamlecie jako sztuce teatralnej, ale przede wszystkim w Wiele hałasu o nic z dziewięćdziesiątego trzeciego. Wcielił się tam w niejakiego Dona Johna, który w miarę rozwoju tej lekkiej i wesołej komedii knuje i kombinuje, by poróżnić zakochaną parę, czyli Beatrycze i Benedikta. Na ekranie zobaczymy Denzela Washingtona, który błyszczy jak nigdy, czy Michaela Keatona, który właściwie to ponownie zagrał Beetlejuice'a z filmu Sok z Żuka, a Reeves? No cóż, ponownie sili się na brytyjski akcent i ponownie czasem zapomina, że miał go użyć, bo akurat ruszyła kamera.
You may think I love you not. Let that appear hereafter and aim better at me by that I now will manifest.
Nie jest to ani specjalnie jego klasyczny setting, ani miejsce, gdzie staroangielski półrymowany dialog mógłby wybrzmieć z jego charakterystycznym głosem. No i zarobił nawet po raz kolejny nominację do Złotej Maliny za najgorszego aktora drugoplanowego. Biedny chłopak.
I bless myself every way. You are both sure.
Zanim przyszedł czas na Cyberpunk dwadzieścia siedemdziesiąt siedem i Johnny'ego Silverhanda, był taki czas, że był Cyberpunk i Johnny Mnemonic. Klasycznie poleciała już Złota Malina, ale tym razem za najgorszego aktora. Cała historia oparta jest na krótkim opowiadaniu Williama Gibsona o tym samym tytule i opowiada o losach właściwie to człowieka chodzącego dysku twardego? Akcja dzieje się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zaś Keanu wciela się w tytułowego Johna, który posiada w mózgu implant pozwalający mu na przenoszenie informacji. To jest dopiero ciekawa robota. Dookoła szaleje choroba i jak łatwo się domyślić, ktoś planuje przejąć informacje zadokowane we łbie Johnny'ego, tym razem Yakuza. Film mimo średnich ocen od krytyków jest jednym z tych dzieł, które polubili fani. Czy to z powodu Ice'a T w szalonym kostiumie, Dolpha Lundgrena właściwie grającego Jezusa nowej ery, czy Henry'ego Rollinsa z klimatycznym pseudonimem Spider, nie wiadomo. Nie była to jednak najbardziej udana rola Keanu, a ten tekst wyryje mi się w pamięci lepiej niż jego ostatnie wspomnienia z dzieciństwa. czternaście procent na Rottenach boli.
I want room service!
Oczywiście nominacja do Malinki jest, jest. Spacer w chmurach to dość dobrze oceniany melodramat. Doceniono jego muzykę, Keanu był nominowany do nagrody najbardziej pożądanego mężczyzny roku dziewięćdziesiątego szóstego zdaniem M T V, więc co mogło pójść nie tak? Historia miłosna obwoźnego sprzedawcy czekolady i pewnej studentki, która jest w ciąży ze swoim profesorem, Może i jest dobrze oceniana, ale rola Keanu już nieco mniej. Ciężko powiedzieć, czy to kwestia gatunku filmu, bo przecież to aktor kina akcji, prawda? No ale po prostu nie zagrało. Drętwe aktorstwo, sporo błędów takich jak niezdjęta własna obrączka w kilku istotnych ujęciach z zakładaniem obrączek innym. Jeśli ogląda się to z myślą, że za kilka dobrych lat ten gość wyrośnie na Johna Wicka, czy faktycznie zagra dobrego męża w Knock Knock, to seans może boleć albo śmieszyć. Ale film jako film jest naprawdę przyjemny, a historia miłosna i problemy powrotu do społeczeństwa po wojnie współgrają ze sobą. I pamiętajmy, to były tylko nominacje. Keanu nigdy nie został uhonorowany Złotą Maliną, nawet za ten film. A na koniec mam coś, o czym kompletnie zapomniałem. Niewiele osób wie, ale Keanu Reeves brał udział w castingach do roli hrabiego Drakuli. Oczywiście wygrał z nim Gary Oldman, który, mówiąc obiektywnie, wykonał świetną robotę. Młodemu Reevesowi przypadł zatem angaż jako Jonathan Harker. Zauważyliście, ilu Johnów już grał? Ciekawe, ile jeszcze Wicków powstanie. Ta pięknie zrealizowana wizja Coppoli, która straszyła mnie za dzieciaka, jednocześnie uświadamiając, że Winona Ryder to jedna z najpiękniejszych kobiet kiedykolwiek, oparta jest na klasycznej powieści Brama Stokera i zakłada, że Harker pochodzi z Anglii. Wiecie, co to znaczy. Keanu musiał zatem wyciągnąć swój najbardziej srogi arsenał akcentów i jak łatwo się domyślić, było jakoś tak nieswojo.
An ancestor? I see a resemblance.
Tu w jednej scenie Amerykanin, tam sztuczny Brytyjczyk z okropną siwizną. Kilka głupich tekstów i de facto swoją nijakością przyczynia się do zapomnienia o tej postaci, bo dzieje się tak wiele i jest to pokazane tak ładnie, że aż trudno wyłapać, co się z tym Jonathanem właściwie dzieje. No i dodajmy do tego, że włosy mu siwieją i robią się z powrotem czarne kilka razy w filmie. No i to by było na tyle, moi drodzy. Sam darzę niektóre te produkcje i te role szczerą nostalgią i mają swoje miejsce w moim sercu. Z drugiej strony, może gdyby nie te kreacje, Keanu faktycznie zagrałby Aragorna, Leona Zawodowca, Wolverina, Supermana, Kanedę z Akiry czy doktora Stephena Strange'a, bo był brany pod uwagę do tych ról. Wtedy świat byłby ciekawszy. To jest pewne. A wy dajcie znać w komentarzach, jakie role Keanu Reevesa najbardziej zapadły wam w pamięć jako te kiepskie, albo a contrario te, które wam się bardzo podobały, a może niektórym mniej. Ja bardzo przepraszam za te bluźnierstwa, panie Wick, proszę mnie nie zabijać i przestać celować do mnie z tej broni. A z wami się żegnam i do następnego, cześć.